Województwo małopolskie jest drugim w kraju województwem pod względem liczby studentów oraz jednym z siedmiu województw posiadających uczelnię rolniczą na jej terenie, dodatkowo z nazwy rolniczej. Dlatego w naszych spotkaniach nie mogło zabraknąć przedstawicieli Uniwersytetu Rolniczego imienia Hugona Kołłątaja w Krakowie i z tego powodu jesteśmy dzisiaj w Prusach, w Rolniczym Gospodarstwie Doświadczalnym Uniwersytetu Rolniczego, a naszym gospodarzem jest magister inżynier Jerzy Jaskiernia, kierownik gospodarstwa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od ilu lat działa gospodarstwo w obecnej formie?
Gospodarstwo decyzją Senatu Uniwersyteckiego założone zostało pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, czyli pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, za, za dwa, niespełna dwa i pół miesiąca, będzie miało dziesięcioletnią, dziesięć lat działalności.
Czyli tyle, co ile odbywają się powszechne spisy rolne.
Dokładnie tak. I, i gospodarstwo, powiem, w tym okresie dziesięciu lat przeszło całkowitą transformację z, z gospodarstwa, z, które miało użytki rolne rozproszone, na koncentrację użytków rolnych, zarówno z dzierżaw, jak i z podziału na różne jednostki uczelniane wewnątrz, wewnątrz uczelni. I w tej chwili dysponuje dwustoma trzydziestoma hektarami użytków rolnych. Oprócz tego oczywiście uniwersytet posiada też prawie sześć i pół tysiąca hektarów lasu, ale to już jest jakby zupełnie inna, inne zagadnienie.
Jakie produkty oferuje wasze gospodarstwo?
Nasze gospodarstwo ze względu na bardzo, że tak powiem, specyficzny i oszczędny charakter, ponieważ zatrudniamy tylko pięć osób na tych dwustu trzydziestu hektarach, e, e, oprócz płodów typowo uprawianych na użytkach rolnych, czyli kukurydza na ziarno głównie, rzepak na, na, na nasiona i na ziarno, zboża ozime i jare i burak cukrowy. O, oprócz tego oferuje również owoce, są to jabłonie i grusze, które sprzedajemy bezpośrednio do odbiorców na Uniwersytecie Rolniczym, Akademii Górniczo-Hutniczej i innych uczelniach przez cały sezon jesienno-zimowy.
Jeżeli dobrze pamiętam, tam na Alei Mickiewicza, Reymonta, dokładnie w tamtym budynku, w tamtych rejonach jest ta sprzedaż.
Dokładnie prowadzimy tak, taką troszkę obwoźną sprzedaż, mianowicie aby dotrzeć jak najbliżej klienta, czyli jak najbliżej pracowników i studentów uczelni krakowskich.
Na czym polega działalność Rolniczego Gospodarstwa Doświadczalnego?
Poza zasadniczym kierunkiem, którym, którym jest produkcja i wykorzystanie maksymalne obszarów ziemi, która, którą dysponujemy, a ziemię po-, posiadamy w wysokiej jakości. No i plony zresztą też doprowadziliśmy do dosyć pokaźnych rozmiarów, bo i zboża w granicach osiem dziewięć ton z hektara i kukurydza w granicach w przeliczeniu na e, suche ziarno około dwanaście trzynaście ton z hektara. I burak cukrowy w ubiegłym roku na przykład uzyskaliśmy prawie dziewięćdziesiąt dziewięć ton z hektara. Rzepak około cztery i trzy dziesiąte tony z hektara. A oprócz tego oczywiście, oprócz tej działalności prowadzimy doświadczenia, doświadczenia, zresztą tutaj nawet aktualnie jesteśmy na polach kukurydzy, gdzie prowadzimy doświadczenia odmianowe, czternaście różnych odmian, które będą w, w tym tygodniu zbierane i będą oceniane, dokładnie ważone, wszystkie wyniki podane do publicznej wiadomości oczywiście. Oprócz tego prowadzimy działalność także wdrożeniową wyników prac naukowych, które są realizowane na uczelni, tak zarówno jeżeli chodzi o nawożenie, inne systemy, które po prostu są realizowane przez naszych pracowników nauki.
Rolnicze Gospodarstwo Doświadczalne, podobnie jak statystyka publiczna, dostarcza potrzebnych dla prac naukowych danych. Od pierwszego września do trzydziestego listopada trwa powszechny spis rolny, który ma dostarczyć informacji o rolnictwie i przemianach w nim zachodzących. Danych, które będą potrzebne również strefie naukowej. Dlatego
No dlatego no bardzo ważne jest, aby te, ten spis został wykonany realnie i rzetelnie, ponieważ dane, którymi się, na których się oprze nauka, ale nie tylko nauka, przecież decyzje gospodarcze będą podejmowane w oparciu o te zagadnienia, jest niezwykle ważna i jest to obra-, obraz wszystkiego, co zaszło, a zaszło bardzo wiele ze względu na i dofinansowania Unii Europejskiej, i zakupy inwestycyjne, i zakupy i, i inwestycje w gospodarstwach, i zmiany władania ziemi, koncentracji i tak dalej. Także tutaj naprawdę obraz w ciągu tych dziesięciu lat jest niepo-, nieporównywalnie inny. U nas zresztą w gospodarstwie mamy przykład tego, że w tej chwili już przechodzimy na rolnictwo precyzyjne.
gdzie mamy bardzo precyzyjne rozsiewacze nawozów, które załóżmy dozują dawki nawozów oszczędnie i niezależnie od tego chronią środowisko przed, przed nadmiernym dostawaniem się azotu na przykład do wód gruntowych czy do, czy w ogóle do gleby. Poza tym, no, tak jak mówiłem wcześniej, struktura gospodarstwa się absolutnie, mamy całe kompleksy w tej chwili, które są po prostu e, przystosowane do danej rośliny, tak jak poprzednio było, że w różnych miejscach były różne rośliny i tak dalej. Koncentrowaliśmy też sprzęt. E, Z dziesięciu ciągników e, przeszliśmy na cztery ciągniki tylko, które, z którymi dysponujemy. Nie mieliśmy kombajnu w tym dziesięcioleciu, mamy już kombajn zbożowy. No, także, <laughs> że, że jeszcze, jeszcze w planie na, na najbliższy okres mamy bardzo precyzyjny opryskiwacz, który byśmy opryskiwali też bez szkody dla środowiska i z do, dużą dokładnością. Mimo tego, proszę Państwa, że my dajemy kilka razy w ciągu roku sprawozdania do Głównego Urzędu Statystycznego z zakresu naszej działalności, naszych wyników i tak dalej, jednak w tak długim okresie dziesięciu lat podanie szczegółowych danych do spisu rolnego jest bardzo istotne i bardzo ważne, dlatego spiszmy się jak na rolników przystało, aby, abyśmy po prostu byli wiarygodni i, i dali wszystko, co, co należy dać w informacjach z każdego gospodarstwa.